Proszę Państwa, witam bardzo serdecznie i ogromnie Państwu dziękuję. Ogromnie Państwu dziękuję, bo nawet nie wiecie, jak niezwykle wzruszający jest ten moment, kiedy człowiek stanie tak jak ja teraz na tej scenie na Greenpoincie w Nowym Jorku, w Stanach Zjednoczonych, wiele kilometrów od Polski i zobaczy las polskich flag. To wspaniałe uczucie, naprawdę. Dziękuję Wam bardzo. Kochani, szanowni Państwo, to jest moje trzecie duże spotkanie z Polonią. Widziałem się już z naszymi rodakami w Berlinie, tymi, którzy mieszkają w Niemczech. Widziałem się już z naszymi rodakami w Londynie, z przekrojem pokoleń. I teraz tutaj, w Stanach Zjednoczonych, w Nowym Jorku, w tym państwie, w którym mieszka tak wielu Polaków, że w zasadzie czasem człowiek może się zastanawiać, jadąc tutaj ulicą, czy to jest amerykańska ulica, czy to jest polska ulica. Kiedy patrzy na flagi, kiedy patrzy na napisy na sklepach, to dobrze. Bardzo się z tego cieszę. Dlatego, że tutaj wszystkie narodowości szczycą się swoim pochodzeniem. I dumny jestem bardzo z tego, że i Polacy nie, zapomin- nie zapominają o swoim kraju, nie zapominają o swoim pochodzeniu, nie zapominają o swojej tradycji. Także poprzez potrawy i produkty spożywcze, które są w tych sklepach sprzedawane. Bardzo za to dziękuję. To pokazuje, proszę Państwa, że nie tylko w domach rodzinnych, ale także poza nimi, w biznesie, w pracy. Czujecie się Państwo Polakami, jesteście nimi i nie wstydzicie się tego. To wspaniale. Chciałbym, żeby tak było nadal. Ale żeby tak było, to musimy spełniać i poprawiać kilka istotnych warunków. Musimy, ja nie mówię do państwa, ja mówię do państwa polskiego. Do państwa polskiego, które powinno wspierać wasze działania, które powinno wspierać polskie szkolnictwo. Wspierać nie tylko przez to, żeby na nie płacić. Wtedy, kiedy trzeba, może dołożyć, ale przede wszystkim wspierać tych, którzy to realizują, tych, którzy to organizują. Wspierać polskich nauczycieli, którym z tego miejsca chcę bardzo serdecznie i gorąco podziękować za pracę przy nauczaniu polskich dzieci.
Często pracę, która ma wymiar społeczny, wymaga poświęcenia osobistego czasu. Dziękuję za to, bo to jest podstawowa absolutnie sprawa dla zachowania przez nas tożsamości, dla zachowania polskiej mowy, dla zachowania łączności pomiędzy polską młodzieżą, pomiędzy polskimi dziećmi a ojczyzną. Tym, co najważniejsze. Jestem za te działania ogromnie wdzięczny. Podobnie jak wdzięczny jestem rodzicom, którzy często bardzo daleko przywożą dzieci do szkoły po to, żeby one mogły się uczyć. To jest czasem bardzo trudne, Państwo dobrze o tym wiecie. I to tylko świadczy o Was, że nieraz wręcz to poświęcenie i swoje, i rodzin jesteście gotowi realizować, żeby dzieci mogły się umacniać w polskości. Dziękuję za to bardzo. Proszę Państwa, jest dzisiaj wielu, przede wszystkim młodych ludzi, którzy osiągnęli w Stanach Zjednoczonych wielki życiowy sukces. Pracują na bardzo wysokich stanowiskach menadżerskich. Wielu z nich jest także i w polityce. To dobrze. Ja bym powiedział to wspaniale, że jeżeli ktoś w życiu dokonał takiego wyboru, że zamieszkał w Stanach Zjednoczonych albo tutaj się urodził i chce nadal mieszkać, że angażuje się w życie społeczne. I wspaniale też, że nie zapomina, że jest Polakiem. Wiem, że wielu spośród tych ludzi chce aktywnego współdziałania z polskimi władzami, z polskimi organizacjami, z Polską, jako swoim krajem macierzystym. Polską, którą uważają za swoją ojczyznę, może tą drugą, jeżeli urodzili się w Stanach Zjednoczonych, ale cały czas o niej pamiętają. I chcę powiedzieć w ten sposób, właśnie między innymi z myślą o nich, ale także z myślą o tych, którzy tutaj na emigracji mieszkają, nie są już młodzi, ale nadal chcą utrzymywać kontakt z ojczyzną. Zależy im na tym. Założyłem w kancelarii prezydenta biuro do, spra- do spraw współpracy z Polakami za granicą. Chciałbym, chciałbym, żeby to biuro dobrze funkcjonowało. Dopiero zaczynamy. Ale mam nadzieję, że ta współpraca będzie się układała dobrze. Mam nadzieję, że w pewnych sytuacjach będziemy też mogli służyć Ministerstwu Spraw Zagranicznych jako taki przekaźnik o polskich sprawach. Wierzę w to, że będziemy w stanie razem z polskimi organizacjami tu w Stanach Zjednoczonych i w innych miejscach przeprowadzić wiele dobrych i cennych inicjatyw. Proszę Państwa, czytałem kiedyś w prasie polonijnej, że jeden z poważnych tutaj i bardzo liczących się działaczy mówił, że obawia się, żeby ze strony biura prezydenta, prezydenta nie było pouczania tutaj Polonii. Otóż zapewniam Państwa, że nikogo pouczać nie będziemy, wręcz przeciwnie. Będziemy uważnie słuchali, bo to Państwo wiecie, co tutaj należy robić, żeby nasza polska społeczność funkcjonowała jak najlepiej, żeby w jak najlepszy sposób realizować nasze interesy. My byśmy chcieli tylko Państwa tutaj wspierać, bo to uważamy za naszą misję. Wspierać, a z drugiej strony oczekiwać. Czego oczekiwać? Tego, że Państwo będziecie ambasadorami Polski.
Tego, że będziecie o Polsce pamiętali, że będziecie o Polsce dobrze mówili, że będziecie wspierali różnego rodzaju polskie dążenia. Ten lobbying, który może być realizowany za granicą dla Polski, jest niezwykle ważny i chciałbym, żebyśmy go zintensyfikowali. Tą sprawą, która teraz może jest medialnie najbardziej widoczna, jest kwestia wiz do Stanów Zjednoczonych, tych wiz turystycznych. Otóż jest szansa na to, żebyśmy zniesienie tych wiz uzyskali. Tylko trzeba mocno monitorować polityków. O, to jest decyzja, którą podejmą politycy. A państwo jesteście wyborcami i oni o tym pamiętają. Im więcej zostanie do nich przesłanych listów, apeli, maili, telefonów zostanie wykonanych, tym szybsza będzie ta decyzja. Bo dla nich każdy otrzymany list jest listem od wyborcy. Oni to poważnie traktują. Więc jeżeli ta nasza akcja będzie akcją zmasowaną, jeżeli ta akcja dołoży się do naszych zabiegów politycznych, jestem przekonany, że szybciej uzyskamy ten oczekiwany efekt. Proszę Państwa, Stany Zjednoczone są naszym tradycyjnym sojusznikiem. Stany Zjednoczone to nasza współpraca także w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego. To Państwo tutaj, myślę przede wszystkim o tej starej emigracji, to Państwo tutaj także nas wspieraliście w tym, byśmy zostali do Sojuszu Północnoatlantyckiego włączeni. To dzisiaj największa gwarancja naszego bezpieczeństwa. Także i za to, jako prezydent Rzeczypospolitej, jestem Państwu ogromnie wdzięczny. Po prostu dziękuję. Dziękuję za to, że na co dzień wspieracie Polskę. Dziękuję za to, że na co dzień wspieracie polskość. Dziękuję za to, że godnie reprezentujecie nas w Stanach Zjednoczonych. Muszę powiedzieć, proszę Państwa, że mam takie mieszane uczucia tutaj na, na Greenpoincie, występując przed Państwem. Tak z jednej strony, kiedy patrzę na Państwa, kiedy patrzę na ludzi, którzy w Stanach Zjednoczonych odnieśli sukces, którzy mają tutaj powodzenie życiowe, to myślę sobie tak, no tak bym chciał, żeby do Polski wrócili, żeby te swoje doświadczenia, te pieniądze, które zarobili, zainwestowali w naszym kraju. Ale z drugiej strony wiem, że Państwo nas tutaj godnie reprezentujecie, więc powiem tak. Chciałbym, żebyście wracali. Mam nadzieję, że będziecie mieli taką możliwość i mam nadzieję, że będziecie mieli taką wolę. A póki co bardzo serdecznie Wam dziękuję za to wszystko, co robicie tutaj dla Polski i dla Polaków.
I na zakończenie tego wystąpienia chciałbym was prosić o jedno. Chciałbym bardzo, żebyście jeszcze bardziej tutaj na miejscu budowali wspólnotę. Chciałbym, żebyście pamiętali zawsze o słabszych, zwłaszcza ci, żeby pamiętali, którym się naprawdę powiodło i którzy tutaj w Ameryce zarobili duże pieniądze. Żebyście się nie wahali pomagać Polakowi, który znalazł się w trudnej sytuacji. Żebyście się nie wahali wyciągnąć do niego ręki, bo w ten sposób właśnie buduje się wspólnotę i ludzie pamiętają. Niech to będzie dzisiaj taka nasza solidarność. Ta solidarność, która pomogła odzyskać Polsce niepodległość i suwerenność.